Stal S A. Grozi mu do trzech lat więzienia. Pod wieloma względami była naj. Najmłodsza, najkrócej działająca, z największą ilością metanu. Kopalnia Morcinek w Kaczycach. Choć od ośmiu lat nie fedruje, to znów o niej głośno, bo teraz węgiel postanowili wydobywać Czesi. A to nie spodobało się okolicznym mieszkańcom i nie chodzi o patriotyzm. O co chodzi? Krzysztof Karaś.
Jeszcze nie ruszyła, a już poruszyła, elektryzując mieszkańców Zebrzydowic, Hażlacha i Kaczyc, pod domami których kiedyś intensywnie pracowały kombajny.
To cała ta ściana po prostu odchodzi, odchodzi od tego pionu, cała ta ściana.
Jan Chmiel dobrze pamięta, co wtedy się działo, bo ślady chodników i wydobywczych ścian widać do dziś.
Okna się otwierają albo się nie zamykają, drzwi się otwierają same, albo też się nie, nie zamykają. No przecież to, to widać. Tym bardziej, że my w tych latach, to, co my się, co ja się budowałem, to przecież tu nie było mowy w ogóle o górnictwie.
Ale tak było przez trzynaście lat. Kopalnia uruchomiona w osiemdziesiątym szóstym roku od początku przynosiła milionowe straty. To właśnie z tego powodu osiem lat temu zakończono wydobycie, a górnicze szyby zasypano. Pod ziemią pozostawiono ponad czterdzieści cztery miliony ton węgla koksującego. Węgla najlepszej jakości, który teraz wspólnie chcą wydobywać Jastrzębska Spółka Węglowa i spółka z Czech, największy producent węgla za południową granicą.
Jeśli eksploatacja ruszy, no to niestety rzeczywiście szkody wcześniej czy później się pojawią.
Czy na sto procent nie wiadomo, bo obie spółki podpisały na razie nie umowę, a list intencyjny. Ale mimo tego mieszkańcy już boją się o swoje domy.
Będziemy chcieli odszkodowań, no bo inaczej się nie da żyć. No przecież jak, jak będzie budynek zniszczony, no to, to, to sobie nie wyobrażam tu dalszego życia.
I dlatego górnikom na drodze do węgla, oprócz metanu, którego tu jest jak nigdzie, na drodze stanąć mogą też gminne władze, które stanęły po stronie mieszkańców.
Jeżeli się mówi e, znowu o eksploatacji, no to ceny nieruchomości automatycznie pójdą w dół i to też jest jakaś tam, powiedzmy sobie, obawa.
Niektórzy samorządowcy już zapowiadają, że będą blokować rozpoczęcie eksploatacji między innymi w Ministerstwie Środowiska. Mają na to dwa lata, bo tyle właśnie potrzeba, by reaktywować wyrobiska. Krzysztof Karaś, Aktualności.
Miało być tanio.